Witajcie w ostatnim odcinku ze światów specjalnych, tutaj w Super Mario trzy D Land. W kolorze żółtym świat specjalny osiem, czyli w tematyce pieniędzy i Sknerusa McKwacza, oraz innej gry Mario, która wyszła na Nintendo trzy D S a, New Super Mario Bros. dwa, ale nie mówmy o tej chciwej grze i skoncentrujmy się na tym, co tutaj jest. Oh shit, oh shit! Dobrze, że mam Tanukiego. Wziąłem sobie z pierwszego poziomu w pierwszym świecie e, dwa, jednego zapasowego i mamy teraz limit czasu. Shadow Mario i gramy w poziom od tyłu. Jeśli dobrze pamiętam, to był pierwszy poziom underground, podziemny poziom e, gry w pierwszym świecie. Już mieliśmy jego wersję w świecie specjalnym, tylko wtedy tylko Shadow Mario nas gonił, bez e, limitu czasu. I no oczywiście bez tego, że graliśmy od tyłu do przodu. No, niby fajny pomysł z tym, że gramy od tyłu do przodu, ale wiecie co? Trzy razy użyć ten sam poziom? Nie no, ja lubię ten poziom, jest krótki w ogóle, ale... He, <laughs> trochę takie dziwne, nie? Chociaż było wystarczająco zmian akurat. Też medalki były gdzie indziej, w ogóle przeciwnicy inni, więc no było wystarczająco różnicy co do poprzednich dwóch wersji tego poziomu. Ale no, ósmy świat musi już być troszeczkę wymagający, bo tutaj też po raz pierwszy w światach specjalnych potrzebujemy do każdego poziomu daną liczbę medalek, czyli nie moglibyśmy po prostu zrobić sobie w każdym poprzednim świecie tylko zamek i szybko tutaj wszystkie poziomy w ostatnim świecie zrobić? Nie. Naprawdę trzeba zrobić e, może nie wszystkie poziomy na wszystkie medalki, ale no jak najwięcej. Trzeba by teraz w drugim świecie już dwieście czterdzieści medalek, żeby odblokować te rzeczy. Więc no, żeby odblokować w ogóle dostęp do tych poziomów, co wy tak tak szybko, tak, tak krótko postęp... Tanuki mi tutaj przeszkadza bardziej niż pomaga, bo tak jestem niepewny w tym, co robię. Dobra, mam jeden zapasowy, to teraz Tanukiego nie będę używał, tylko sobie po prostu będę skakał i a... No, patrzcie, teraz postój jest cholernie... Co do diabła? Co do cholery się tutaj dzieje teraz? Halo?
Jednak mogę z Tanukim się w tym poziomie bawić, to mi nawet wiele ułatwi, ale no muszę po prostu być pewny tego, co robię, pewny moich skoków. E, kurczę, ten poziom się mocno zmienił co do jego oryginalnej wersji, nawet teraz tak z głowy nie mam pojęcia, który to poziom jest oryginalnie. Coś tam niby widzę, nie? Ale tak dziwnie. O, jeszcze <laughs> mam jeden. To miałbym teraz y, trzy tanuki, ale nie potrzebuję oczywiście. Dobra, teraz kiedy widzę to, wiem, który poziom to jest, ale no bardzo go pozmieniali, szczerze. Yy, mam wrażenie, że coś przegapiłem. Ta, przecież tu będzie medalka, czyż nie? Tam na dole. Aha, oho. Musi, musi, musi. Nie? What? No to dziwne. Mam nadzieję, że nic nie przegapiłem. Się tutaj na dole przecież nie będzie trzymać, co nie? Eee, czy może tu będzie jakieś ukryte przejście czy coś? Postój. Nic nie widzę. O, tam jest coś, tam jest coś. Tere, tere. O, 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 właśnie coś takiego miałem na myśli. I tutaj medalka się obraca, co ciekawe. I to była medalka numer trzy. Mm. Czyli to poziom, który będę musiał zrobić jeszcze raz. Lipa. Ale przynajmniej złota chorągiewka. Musiałem gdzieś przeskoczyć wcześniej. Pewnie gdy użyłem teleportera, znaczy nie teleportera, teleportera, teraz użyłem wcześniej, gdy rurę użyłem, musiałem coś przeskoczyć. Hmm. Mam pierwszą i trzecią medalkę i dokładnie tej pośrodku mi brakuje, czyli przynajmniej wiem, gdzie szukać, w jakim miejscu. Ach, tutaj. Dobra. Już wybrałem nawet odpowiednią drogę, ale byłem za durny, żeby zauważyć ten cień w tym miejscu. Meh. To była głupio przegapiona medalka. Ale hej, to rzadkość w tym let's playu, że w ogóle przegapiałem jakąś medalkę, bo są tak dość prosto ukryte w większości przypadków. Albo dobrze szukałem. <laughs> Więc no, czasem może się zdarzyć. I mamy tutaj pod koniec let's playa, przy jednej z ostatnich medalek, taką sytuację. Dobra. Następny poziom. dwieście pięćdziesiąt, a teraz tak w krokach dziesięciu medalek będzie się zwiększało najwyraźniej.
Trzeci poziom światu i już pałac? To co, będziemy mieli dwa w tym świecie? No i jak? I będzie jeszcze statek powietrzny w tym świecie i tak oto trzy poziomy z świata będą poziomami bossowymi. Nawet jak na świat specjalny byłoby to dziwne. No dobra, przeciwnicy nie dają nam czasu, tylko mamy go zbierać. I mamy też zabawę z Shadow Mario, zabawne. Nieźle. Eee... O, medalka, medalka! Tak, to jest ten ostatni pałac światu ósmego przed tym wielkim finalnym, bonusowym, prawdziwym pałacu światu ósmego. Ogólnie świat ósmy specjalny jest też dużo krótszy, bo nie ma właśnie tego bonusowego. Eee... O, wyśmienicie. Tego bonusowego świata nie ma. Na szczęście albo niestety, tego dużego poziomu nie ma przerobionego. Albo jak już, to tylko części tego świata. Nie pamiętam dokładnie. Ej, ale to oznacza, że w tym pałacu Bowsera nie będzie, bo to nie jest ten prawdziwy pałac tego poziomu. Czekaj, tu będzie medalka. Ta, słyszeliście? Patrzcie. Pamiętałem to. A że wiedziałem, że coś, coś takiego jest w tej grze, ale nie pamiętałem gdzie. A wiem, że do tej pory tego jeszcze nie mieliśmy. Szajse! Oh God! To jak ja mam to zrobić do kół? Źwy! Udało się. Ma. Pieprzyć czas. Dam radę. Zdążę! Dam radę. Przecież się tak starałem. Eee. No i to było na nic w sumie. <laughs> W zero sekund mi zostało. Zmarnowałem dwa liście Tanukiego. Hmm. No ten ostatni, no chciałem użyć właśnie, żeby ominąć przeszkody ewentualne, ale... Aha, przynajmniej może Toad House będzie coś miał dla mnie. Liścia mi dasz może, byłoby fajnie. <laughs> Nie, że, że w twarz, tylko no... Tanukiego mi daj, proszę. Bądź hojny ze mną, Toad. Uwielbiałem twoją rolę w Super Mario Movie. Chwaliłem cię przed wszystkimi. Więc no, co mi dajesz? O, Tanuki! Jesteś świetny, Toad. Toad, jesteś świetny. Co prawda zwykły Tanuki, ale takiego pod koniec gry też można mieć, nie? Się, się nim nacieszyć.
Mimo że zaraz dostaniemy też jeszcze srebrnego, co? No zostały jeszcze trzy światy, z czego pewnie dwa będą światami bossowymi, e, poziomami bo bossowymi. E, wiecie, ja to takie słowa jak świat i poziom używam synonimowo czasem. Ała. Mhm. O, to będzie groźne. To jest e, groźny poziom. <laughs> No nie boję się go. osiem cztery. Ach, czas. Przynajmniej... Limit czasu jest, ale może przy, przynajmniej nie będzie Shadow Mario. No, wygląda na to, że go nie ma rzeczywiście. Ach. Goddammit. Eee. No daj mi ten czas, dzięki. Ua. O Boże. To chyba głupie, że nie, nie biorę Tanukiego, <laughs> tylko ta, te, tego bumeranga. Ale dobra, niech będzie. Ho! Ej, ty śruba. Ukrywasz znowu medalkę przede mną? Ta, medalki są w tych samych miejscach dokładnie. No to dobra. Przeciwnicy nam nie dają dodatkowego czasu. Niestety, czyli zbierać czas gdzie się da. Gdzie się da. No, nie udało się zdobyć dodatkowego Tanukiego, szkoda. Liczyłem na to, że, że da radę. Ej, ale teraz to muszę się cholernie śpieszyć. O, dzięki Bogu się udało. Muszę każdy czas teraz brać ze sobą, co? Ojej. Oh no. <gasps> Jak, jak ja tą medalkę mam wziąć? Ech, chyba wiem jak. To nie działa! Ożeż ty. Tak, tak, tak. O Boże. To się udało. Teraz tylko jeszcze czas. Jest, jest, jest. No to jest ten poziom, który był właśnie um, w drodze do prawdziwego pałacu. Numer e, osiem, nie. Szajse. O, jak ja to teraz znowu mam zrobić? Nie ma możliwości, żeby to zrobić, do cholery jasnej, bez Tanukiego, kurwa mać! O Boże, o Boże, o Boże, udało mi się bez Tanukiego to przeżyć. O no, ale to jeszcze nie koniec. Shit.
O, i udało mi się też złotą chorągiewkę. A, no to eh, poszło całkiem fajnie. Nie mogę narzekać. <laughs> Haha, ten poziom. Poziom, no, tak jak ostatnim razem, wiele się nie zmieniło. Jest w porządku, ale jest nawet fajny, wymagający, ale te medale. O Boże. Tego środkowego medalu nie mam pojęcia, jak zdobyć bez Tanukiego. No i mówiłem, i teraz jeszcze statek. <laughs> I ostatni, szósty poziom będzie znowu zamkiem, nie? No to nieźle. O, teraz bez Tanukiego statek robić najtrudniejszy. Z Shadow Mario. Nie no, przesadzili to. To <laughs> jest najgorsze, co jest w tej grze. Nadużycie Shadow Mario. O, jak ja się cieszę, że to w innych grach, nawet w Galaxy tak nie ma. Bo w tej grze naprawdę komuś bardzo się spodobał pomysł ze Shadow Mario? Okej. To było teraz dziwne. Ale zabawnie to wygląda, kiedy Mario biega sobie tutaj w trzy D na boczku platformy. Tak akurat takie efekty fajnie zrobili, kurczę. Dobra, gdzie to teraz ta ostatnia medalka się kryje? O Boże. Nie to miałem zrobić, tak? Przez pomyłkę ground pound zrobić i wszystko idzie się lać. Ej, tam jest medalka. Widziałem? No właśnie, i teraz jak my to zrobimy? To gdzieś musi być zaraz koniec? Jest! Okej, stary. Zaraz spierdzielaj. O! O! Wiedziałem, że tam coś będzie. Ryzyko się opłaciło. Zaraz wróci chyba, nie? To jednak spróbuję jeszcze zrobić rozbieg. Okej. Ło. Zarąbiście, kurde. Po prostu do... Ni... Czego? No i nie dało to nic, po prostu ryzykowałem, ale no żyjemy, żyjemy. Kiedy indziej się tą złotą chorągiewę weźmie. To był fajny poziom. Fajnie można go speedrunować, jak się już wie gdzie i co jest. Um, wymagający, fajny. Jeden z najlepszych poziomów w grze. Takich przesadzonych. Tych właśnie należących do specjalnego światu. Które tu pasują. dwieście dziewięćdziesiąt! dwieście dziewięćdziesiąt! Żeby odblokować ten pałac, potrzebowałem wszystkich star medale, które do tej pory zdobyliśmy. A pamiętajcie, że kilka zdobyłem z tych e, mystery boxów, a nie z regularnych poziomów. Wow. Dobra. Ostatni pałac świata ósmego specjalnego.
I oczywiście, że będzie taka głupota. Ha. Najwyraźniej poziom składający się głównie z Hammer Bro. Hammer Bro poziom. No nieźle. <laughs> Co to było? No dobra, czyli zabijając Hammer Bros dostaje czas, dobrze wiedzieć. Nice to know. Nie wszystkich pewnie muszę zabijać, ale no byłoby... Wiesz co, nie będę się bawił teraz tobą. Ale z tobą już bardziej. Heh. Czekaj, nic tu nie ma? Co to za dziadostwo? Eee. Fajnie. Takie ciężarne facety. A! Star Medal? Wykiwać ich wszystkich, wykiwać. Meh. <laughs> Jak ja, kurde. Midway, please. Please, midway. I need that midway. Żadnego midwaya. Ach, shit. Czekaj, czy ja dobrze widziałem? Tak. Tu jest star medalka. Och. Hammer Bro, oczywiście, no nie może brakować Hammer Bro w takim potężnym, finalnym poziomie. Tylko że będą to tylko Hammer Bro, to ja kurde nie pamiętałem. A jasne, tak. O i Bowser, <laughs> jakoś... Nie przeżyję tego. W oryginalnym poziomie był tutaj Midway. A co ja mam? Trzech Hammer Bro i kościasto-trupiego Bowsera. Beautiful. No dobra, tym razem poszło gładko, jesteśmy jako duży Mario tu. I ten poziom też można ładnie speedrunować. Nie jest bardzo obliczalny w wielu miejscach, bo no przez to, że ta gra ma tyle elementów Mario dwa D, mm, to właśnie ładnie można przeciwników przewidzieć. Mamy dużo czasu, to mogę sobie zostawić spokój, się nie stresować i zaraz myśleć o tym, żeby medalkę zdobyć. Proszę bardzo. Ha! I... I dziękuję bardzo.
Tutaj medalka. O, ładnie, dzięki Bozia. Nasz taniec jest nader przyjemny. Tym razem przynajmniej. I po tobie, staruszku! Zmiel się na pył, kościsty. Mydło z ciebie zrobię. No trochę mi go w sumie szkoda. Ale to w tej grze ostatni raz, gdy go... No w sumie nie. Nie ostatni raz, że widzimy, jak się pali. Eee, bo jeszcze musimy przejść wszystko. Luigi! No to było teraz niezbyt fortunne, ale ostatni poziom się udał! Jest, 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 jest! I to, moi drodzy, było Super Mario trzy D Land w światach specjalnych. A tutaj co znowu za zdjęcie? Co się stało? Ta historia jeszcze idzie dalej? No nie! Peach znowu została porwana przez prawdziwego Bowsera, podczas gdy my byliśmy w światach specjalnych. Ech. A ta się robi już troszeczkę nużące. Dlaczego? No dobra. Musimy zajrzeć jeszcze raz do świata ósmego. Do pałacu. Ale tu zrobię wam małe cięcie. I widzimy się po pokonaniu Bowsera. Ech. No i po Bowserze. Postanowiłem wyciąć wam tą walkę, ponieważ już ją widzieliśmy. No i poza tym i tak będziemy musieli ją jeszcze raz zobaczyć jako Luigi. Peach! No to uwolnimy cię po raz drugi. I spójrzcie, chorągiewka jest złota, jako że ostatni raz zdobyliśmy złotą. Peach! Ach. Jeszcze chętniej bym ratował Daisy, co prawda, ale... No, Peach to Peach. Też jest świetna. Ha! I nie zrobiliśmy tego na marne, moi drodzy. Uwolnienie Peach teraz po światach specjalnych jeszcze raz daje nam całkiem przyjemną niespodziankę. Ale najpierw napisy końcowe, które nadal są tak samo zarąbiste jak ostatnim razem. No więc, czy jest coś, co mógłbym powiedzieć na temat gry? Normalnie teraz w napisach końcowych bym wam podsumował, jak mi się gra podobała, jak mi się seria podobała, e, nagrywać ją i takie wszystkie duperele. Mam nawet już kilka notatek na temat tego, co chciałbym powiedzieć o grze, ale zachowam to sobie na przechodzenie gry jako Luigi. W następnym odcinku! <laughs> Spójrzcie, nadal to tak fajnie wygląda, co się dzieje w tle. Jedne z najfajniejszych napisów końcowych w serii Mario. Lubię, gdy coś się dzieje w tle, ale bardzo... Mm, bardzo Mario... New Super Mario Brosowe, co nie? No ale to normalne, prawda? Też mi się troszeczkę kojarzy z Megamanem, że po prostu od ostatniego poziomu w napisach końcowych wracamy z powrotem do pierwszego poziomu, do domu. Całą tą drogę jeszcze raz z powrotem. <laughs> I serduszko. No, więc co takiego dostajemy jako nagrodę za drugie uratowanie Peach? No to zdjęcie już znamy, ale przez cały czas, nawet w poprzednich napisach końcowych po świecie ósmym, się dziwiliśmy, dlaczego Peach po prostu nie może dostać pewnego upgrade'a, żeby sama polecieć do domu, prawda? No cóż, po drugim uratowaniu Mario postanowił, że a może dać jej Tanukiego? I tak oto Peach w power-upie Tanukiego. Coś, czego nam brakowało do tej pory. Och, to takie piękne. I kiedy to widzę, gdy pierwszy raz grę grałem i to widziałem, to troszeczkę serduszko bolało, że o, Peach power-upie, a i tak nie możemy grać jako ona, prawda? Ale teraz wiemy, że w następnej grze, która wyszła po Super Mario trzy D Land, czyli Super Mario trzy D World na Nintendo Wii U, można było grać jako Peach. I to było może właśnie troszeczkę czymś w rodzaju takiego małego foreshadowingu, co oczekuje nas w przyszłości. I teraz wiemy, że w niedawno zapowiedzianej nowej grze Mario dwa D, Super Mario Bros. Wonder, będzie można grać jako Peach i jako Daisy.
Daisy is playable. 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 There were also Daisy is playable.
Czekaj, muszę to, nie uwierzę. Tego też się nie mogę doczekać. No, to właśnie to chciałem wam jeszcze pokazać w tym odcinku, a w następnym będziemy przechodzili grę jako Luigi. Zobaczymy, jak to zrobię, ile światów pakuję w jeden odcinek.
Czy może wszystko zrobię w jednym odcinku? <laughs> No, przekonamy się. Ludzie, jeżeli wam się podobało, zajrzyjcie do aktualnych, przyszłych oraz przeszłych odcinków, wtedy macie zawsze coś do roboty i napiszcie w komentarzach, jak podobał wam się strój Peach i jak ogólnie podoba, podobał wam się Let's Play i gra. Jest jeszcze jedna rzecz, którą poza przechodzeniem gry jako Luigi chcę wam pokazać, ale to nastąpi dopiero, gdy już przejdę grę jako Luigi, bo trzeba to odblokować przechodzeniem gry wszystkimi postaciami. Więc następny odcinek, jeżeli was nie interesuje zobaczyć grę jeszcze raz, możecie ominąć, chyba że chcecie posłuchać mojego podsumowania gry i mojej ogólnej opinii i takich tam dupereli, ale odcinek po przejściu gry jako Luigi jeszcze raz może być dla was bardzo interesujący. Na razie, cześć!